I can see it in your eyes that you wanna get out. I can see.
O. Rano wyjebałem czarną kawę, idę dźwigać se na bary. Potem odwiedzam studio, zamawiam kalmary. Przejebanie szczere gówno. Powiedziałem komuś, że nie może być tak źle, kiedy zbijam se po schodach w moim domu. W moim pierdolonym domu nie akceptujemy kurę w moim domu. Dlatego nie wchodzisz, ziomuś. Dlatego nie wchodzisz, kotuś. A my balujemy jak na bloku. Ej, tu nic się nie zmienia, odkleja mnie po wódzie, a zioma po towarze. Myślimy, jak uciec. 25 lat mam, siedzę w tej muzie. Na poza tym nic i dlatego się stresuję. Ale jestem szczery. O, chcę z nią dwójkę dzieci. Mówię to wprost, kiedy na mnie siedzi. O, potem idziemy na pedi. Ha, u Azjatów leżę. Wydać płytę w lutym, ale chyba robię album życia. O, pierdolony album życia. Ej, bez kitu nawet nie wiesz, jak po tym, co zrobiłem, się czuję dzisiaj. Powiedz, jak się czuję dzisiaj. Ej, miałem wydać płytę w lutym, ale chyba robię album życia. O, pierdolony album życia. Ej, bez kitu nawet nie wiesz, jak po tym, co zrobiłem, się czuję dzisiaj. Powiedz, jak się czuję dzisiaj. <laughs> Take znowu mam czysty, wziąłem ją od tyłu, kiedy grała sobie w Simsy. Woo! Włączył mi się Drizzy Mode.